Wysoka Rado, otwieram 27. sesję Rady Miejskiej w Dąbrowie Tarnowskiej. Witam. Czy Państwo radni względnie wójt mają jakieś sprawy do... Proszę bardzo. Pan burmistrz, początek.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, wnioskuję o zdjęcie punktu 7 podpunkt 4 porządku dzisiejszych obrad sesji, a więc wycofuję projekt uchwały w sprawie zamiaru przekazania prowadzenia szkoły filialnej w Sutkowie przez osobę fizyczną. Jeśli Państwo sobie życzą krótkie uzasadnienie, to również po wczorajszej dyskusji na wszystkich komisjach połączonych Rady Miejskiej, a także po dokonaniu jeszcze pogłębionej analizy, brałem również pod uwagę głosy rodziców i również przewodniczącej Rady Rodziców tamtejszej filii, a także po dodatkowej analizie sytuacji demograficznej oraz zapowiedzi ministra Edukacji Narodowej dotyczących zmian, które mają nastąpić od 1 września 2014 roku, rekomenduję Wysokiej Radzie wycofanie tego wniosku. Nie oznacza to, że nie ma problemu. Ten problem jest, on się przesuwa w czasie, to jest fakt, o czym wczoraj między innymi przewodnicząca Rady Rodziców mówiła, gdyż wyniki demograficzne są naprawdę złe, ale wydaje mi się, że powinniśmy poczekać na wdrożenie przez Ministerstwo Edukacji tych przepisów, które mówią, że od 1 września 2014 uczniowie, znaczy dzieci w wieku sześcioletnim będą podlegały obowiązkowi szkolnemu, będą jako uczniowie pierwszej klasy. To nam powoduje pewne uregulowanie tej sprawy, natomiast inne kwestie, które będą rzutować na przyszłość, możemy rozwiązywać w okresie późniejszym. Może to być również zadanie dyrektora szkoły w Bruszowie, ale tak więc formy takie, które nie wymagają ingerencji Wysokiej Rady w tą strukturę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Są jeszcze jakieś wnioski inne?
29 stycznia odbyło się posiedzenie Zarządu Stowarzyszenia Samorządów Powiatu Dąbrowskiego, gdzie między innymi Tarnowska Telewizja przedstawiła ofertę współpracy z samorządami całego powiatu. Przyjęte zostało sprawozdanie w sprawie materiałów na walne zebranie delegatów tego stowarzyszenia.
Bardzo. Dla Rady Miejskiej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, ja mam pytanie do Pana Burmistrza. Na jakim etapie jest budowa skateparku? Czy już są jakieś wnioski składane? Drugą sprawę, chodzi mi o chodniki, odśnieżanie chodników. Zima się już mianowicie kończy, ale mówię o mieszkańcach ulicy Piłsudskiego. Tradycją stało się, że każdy mieszkaniec odśnieża przy swojej posesji, ale firma, która sprząta ulicę główną, krajówkę, notorycznie zasypuje. Mieszkańcy robią to w godzinach porannych, później cała masa śniegu jest zasypywana na chodnik, który był wcześniej odśnieżony. Później za godzinę, dwie przyjeżdża policja i straszy mandatami. Albo w myśl przepisów prawa chodniki mają być sprzątane do zarządcy drogi i wnioskuję tutaj, żeby było pismo skierowane do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Kto ma odśnieżać chodniki na ulicy Piłsudskiego wzdłuż drogi krajowej 73. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Radna Sawicka.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Panie Starosto. Ja korzystając z obecności Pana Starosty chciałam, mam dwie sprawy. Pierwsza to jest przy drodze powiatowej w Smęgorzowie na wysokości posesji państwa Rzeźniewskich. Jest mostek, tam przechodzi Smęgorzówka, potok Smęgorzówka przez tą powiatową drogę i zaczyna się tam coś dziać niedobrego, ponieważ to się wszystko sypie i być może, że stworzy niedługo zagrożenie przejazdu tą powiatową drogą. Chciałabym prosić o zwrócenie uwagi tam. Następnie ponawiam to już wielokrotnie prośbę mieszkańców Smęgorzowa. Prosiliśmy, gdy był tworzony budżet powiatu, o remont chodnika od kościoła do remizy strażackiej. Każdy, kto tam zna Smęgorzów, wie, że jest to w samym centrum Smęgorzowa, po drodze jest przedszkole, fryzjer, ludzie do kościoła idą, remiza strażacka, biblioteka, a więc bardzo uczęszczana część tej drogi. I od czasów wszystkich tych powodzi, jakie miały miejsce w Smęgorzowie, ten mostek jest ogromnie zdewastowany. Chciałam zapytać pana starosty, czy pamięta o tym, bo w budżecie nie zostało ujęte, ale było wtedy powiedziane w odpowiedzi, że jest to taka sprawa, że będzie można to ująć poza budżetem z jakichś środków dodatkowych. Czy takie środki się znalazły, czy się dopiero będą szukać i czy mamy szansę w tym roku na remont tego chodnika, bo są chodniki przy drodze powiatowej w takich miejscach, gdzie jest pole szczere i piękny chodnik z kostki brukowej zrobiony. U nas gęsta zabudowa po obydwu stronach i tragedia po prostu.
Okazuje się, że będziemy ogłaszać drugi etap, bo wystarczy środków na to, aby ogłosić drugi etap, także w miejscowości Szarwark dość duży odcinek chodnika zostanie wybudowany w tym roku.
W miejscowości Lipiny też został otwarty przetarg. W tym roku zakończymy całkowicie budowę chodnika w miejscowości Lipiny. Środków jest na tyle, że pozwoli nam to zakończyć tę inwestycję. Został otwarty przetarg na chodnik, budowa chodnika w Laskówce Chorąskiej i też środki pozwalają na to, żeby wdrożyć następny etap budowy chodnika. Także wiele inwestycji na terenie gminy DąbrowaTarnowska jest realizowanej i myślę, że uda się nam to jak najszybciej. Chcemy to, dlatego ogłosiliśmy przetargi. Przystępujemy też tutaj, wspólnie uzgodniliśmy z panem burmistrzem co do miejscowości Nieczajna Górna, zaprojektowanie chodnika, poprawienie bezpieczeństwa na odcinku od Domu Ludowego w kierunku Gruszowic. Chcemy tam zaprojektować chodnik. Jest przygotowana koncepcja, włączył się w to pan sołtys Sojka Jan z Nieczajnej Górnej. Także jeżeli chodzi o remont drogi w Gruszowie Wielkim, na tą chwilę nie będzie remontowana. Myślę, że doczeka się w tym roku remontu, ale w tej chwili nie. Tutaj należałoby to, panie przewodniczący, jeżeli jest taka wola, będzie skierować to pytanie i podjąć interwencję co do usunięcia. My też ze swojej strony będziemy tą interwencję podejmować, jeżeli zagraża to bezpieczeństwu. Remont chodnika. No tak się składa, że wszystkie inwestycje, które są, to uzgadniamy tutaj wspólnie z panem burmistrzem. Odwodnienie przy drodze w Gruszowie. Też tą sprawę przekażę panu dyrektorowi. On zarządza drogami i zajmuje się sprawami związanymi z utrzymaniem dróg. I myślę, że jeżeli jest tam problem, to na pewno tą sprawą się zajmie. Wszystkie inwestycje są wspólnie realizowane i uzgadniane i praktycznie gmina, Wysoka Rada 50% dofinansowuje do projektowania i do budowy chodnika. Ja jestem za budową chodników, bo trzeba poprawiać bezpieczeństwo, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Pan radny Ryczek jeszcze.
Ja, panie starosto, bo pan tutaj będę polemizował z panem, bo chodnik w Gruszowie Wielkim to nie jest budowa, to jest dokończenie. Zróbmy coś raz rozsądnie. Skończmy ten chodnik w Gruszowie. Po prostu tam jest niewiele. Trzeba po prostu rozwiązać sprawę bezpieczeństwa na skrzyżowaniu. I raz jeszcze do pana apeluję, żebyście w swojej mądrości powiatowej zrozumieli, niech pan dyrektor może się przejedzie tam i zobaczy, że to nie jest jakaś łaska, że nie ma kto odśnieżać, nie wiem. Po prostu to jest potrzebne, to jak powietrze ludziom. To trzeba zrobić to skrzyżowanie. Bo doskonale pan zna sprawę, bo to nie jest od dzisiaj. Jeśli także ktoś tam coś chce. I bardzo pana proszę raz jeszcze, żeby pan to zrozumiał i Dyrektor, żeby przemyślał, bo to nie jest tak, że o, coś tam chcemy. To jest konieczne. Dziękuję.
Ja też nie mogę pozałatwiać wszystkich spraw, które zostały niezałatwione do tej pory. My też mamy budżet, który realizujemy i praktycznie też Wysoka Rada mi uchwala, niektórzy nie uchwalają, bo nie chcą inwestycji. Wie pan, no niech się pan popatrzy na głosowanie, kto głosował za budżetem, kto głosował przeciw, czy chcą inwestycji w gminie Dąbrowa Tarnowska, czy nie chcą. Ja chcę, proszę pana, zgodnie z prawem realizować inwestycje. Nie ma dokumentacji na to zadanie, nie ma pozwolenia na budowę na to zadanie, proszę pana. Pan mi mówi, żebym realizował. No nie ja będę realizował, tylko zarząd drogowy. Dlatego wie pan, proszę się nie podniecać, bo pan się zaczyna tutaj denerwować.
Ja się nie podniecam, proszę pana.
Proszę pana, pan się zaczyna tutaj, wie pan, no swoje racje, tylko w inny sposób, wie pan, bo jak pan sam powiedział, sołtysi się zmieniają, problem został.
Ja tylko swoje racje wyrażam.
Wie pan, ja też miałem poprzedników, nie będę mówił, że poprzednicy tego nie załatwili panu. Postaramy się, to co powiedziałem pani radnej, postaramy się tego roku, jeżeli chodzi o tą drogę, co pani radna zgłasza, postaramy się zrealizować. Co do chodnika, proszę tutaj z panem burmistrzem uzgodnić, czy jest wola, czy są środki, czy znajdzie środki w budżecie gminy, czy gmina ma środki na przeznaczenie na opracowanie dokumentacji i na realizacji tej inwestycji.
Ja jedno słowo
Ja wiem, że się najlepiej przy kamerach wypowiada, wie pan.
Nie, bo panie starosto, pan mówi, że to jest moje widzimisię. To nie jest moje
Nie, ja nie.
Ale przepraszam.
widzimisię, to jest
Komisja w składzie Kazimierz Kinas, pani Józefa Borowska, Gabriela Dudek. Po szczegółowej analizie przedstawionych zarzutów w stosunku do przewodniczącego Rady Miejskiej, jak również Komisji Rewizyjnej, to jest naruszenie, pierwsze, naruszenie w szczególności paragrafu 16 ustęp 1 Regulaminu Rady Miejskiej w Dąbrowie Tarnowskiej stanowi. Podsumowując i biorąc pod uwagę wyżej przedstawione argumenty, Komisja Rewizyjna w pełnym składzie postanawia przedmiotową skargę uznać za bezzasadną. Na tym protokół zakończono i podpisano. Wszyscy otrzymali uzasadnienia. Dziękuję za uwagę.
Na podstawie odpowiednich przepisów Rada Miejska w Dąbrowie Tarnowskiej uchwala co następuje. Paragraf 1. Po rozpatrzeniu skargi pana Andrzeja Buśko na przewodniczącego Rady Miejskiej w Dąbrowie Tarnowskiej postanawia się uznać skargę za bezzasadną. Radnych jest za przyjęciem uchwały, której przed chwilą odczytałem. Proszę bardzo o podniesięcie ręki. Proszę potrzymać chwileczkę, muszę policzyć dokładnie. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Kto jest przeciwny? 1. Kto się wstrzymał? 1, 2, 3, 4, czworo się wstrzymało, pięcioro. Pięcioro.
Szejna Górna zaprojektował od Sojka.